Dzień dobry, dzień dobry, tu Konrad z motopodprad kropka p l. Nowy tydzień, nowe auto, tym razem brytyjski Range Rover Evoque. Evoque, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku przeszedł lifting. I taką sztukę mamy właśnie przed sobą, z dieslem pod maską, więc nie przedłużając, zapraszam na moje hot or not oraz oczywiście na swojego Instagrama, gdzie o autach mówię częściej. Nazwa pojawi się u dołu, więc zaczynamy. Plusy i minusy Evoque'a. Pierwszym plusem, na który zwraca uwagę wiele osób, to wygląd tego auta. Nie da się ukryć, że Evoque od samego początku jest ładnym samochodem, zwłaszcza u kobiet, e, cieszy się dużym uznaniem. No i taka czarna sztuka ze złotymi elementami wygląda naprawdę spoko. Z zewnątrz ten samochód robi wrażenie, ale nie tylko z zewnątrz, bo także w środku. Żeby nie być gołosłownym, oczywiście wsiądę do środka, aczkolwiek to wersja autobiografii, czyli najwyższy poziom wyposażenia. Jak to w Range Roverze, mamy wysuwane klamki. Ale to nie wszystko. Popatrzcie, jaki kolor dostajemy tutaj w środku. Mamy bordowo-czarne wnętrze, które no, jest troszkę ekstrawaganckie i robi wrażenie. Ale zobaczcie, jak ten samochód wygląda w środku. To dobre materiały, miękkie. Po liftingu jest tutaj minimalistycznie. Wszystkie klawisze zniknęły z tunelu środkowego, ale naprawdę widać, że to jest brytyjska motoryzacja. Różni się od tej typowo europejskiej i ja jestem fanem takiego rozwiązania. Wszystkich nielubiących trendów elektryfikacji i wyrzucania diesli muszę uspokoić. Evoque'a z dieslem kupicie. Tutaj mamy wersję dwustuczterokonną D dwieście, osiem i pół sekundy do setki, sto dziewięćdziesiąt cztery kilometry prędkości na maksymalnej i około osiem dziewięć litrów na sto kilometrów spalania, więc całkiem nieźle, a Evoque jeszcze jest dostępny ze słabszym stusześćdziesięciopięciokonnym dieslem.
Bez wątpienia godne pochwały w nowym Evoque są kamery wokół samochodu. Naprawdę parkowanie i obsługa tego auta jest, y, bajecznie prosta. Jak widzicie, mamy tutaj obraz trzysta sześćdziesiąt. Możemy sobie też zmieniać, y, z poszczególnej kamery, nawet, y, spod lusterek, żeby widzieć krawężniki, ale kamery trzysta sześćdziesiąt to nie wszystko. Ciekawym bajerem dotyczącym kamer jest to, że w tym lusterku wstecznym za pomocą jednego przycisku możecie zobaczyć, co dzieje się za wami. Ta kamera troszkę przybliża, ale dzięki temu w korku spokojnie zobaczycie, co robią pasażerowie auta za wami. I jest to dosyć śmieszne, a poza tym jest dobrej jakości, więc naprawdę może pomóc. To, czym Range Rover Evoque może zaskoczyć, to zdolności terenowe. Wyobraźcie sobie, że to auto ma dwadzieścia jeden centymetrów prześwitu. To mniej więcej tyle co Subaru, ale to nie wszystko. Oczywiście jest napęd cztery na cztery, no i system elektroniczny, który pomoże Wam przejechać śnieg, błoto, piasek. Wystarczy tylko wybrać odpowiedni tryb terenowy, a samochód zrobi prawie wszystko za Was. Wy możecie, musicie tylko kierować, patrzeć na kamery, jak to wygląda. Napęd zadziała sam. Co ciekawe, Evoquem wjedziecie do wody o wysokości powyżej pół metra. Oczywiście większe, e, modele Land Rovera czy Range Rovera zrobią to głębiej, no ale to jest mieszczuch, więc i tak wielki plus. O ile środek jest jednocześnie zaletą tego auta, to też troszkę minusem, ponieważ Evoque z zewnątrz wydaje się dużym autem, siedzi się też wysoko, ale wnętrze i kabina pasażerska za ogromna nie jest. Trochę czuć tu ciasnotę. No i nie będzie to, e, super rodzinny samochód, mimo że w bagażniku zmieścimy czterysta siedemdziesiąt litrów. Niestety nie jest to tani samochód. Wyobraźcie sobie, że na Evoque'a musicie wydać minimum dwieście dziewiętnaście tysięcy. Wówczas dostaniecie wersję sto sześćdziesięciokonną benzynową. Najtańszy diesel sto sześćdziesiąt pięć koni to koszt dwieście czterdzieści tysięcy, a takie D dwieście to dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Jest jeszcze plug-in, e, dwustusiedemdziesięciokonny, ale on już rozpoczyna się od trzystu pięciu tysięcy. A taki egzemplarz, jak tutaj widzicie, D dwieście autobiografii, to ponad trzysta trzydzieści tysięcy złotych.
Jeżdżąc Range Roverem Evoque muszę przyczepić się do jednej rzeczy. Otóż lifting wyczyścił tutaj cały tunel środkowy i przez to wszystko przeniesiono do ekranu. To, że mamy tutaj sterowanie klimatyzacją, nie jest czymś dziwnym, ale poza tym mamy duże menu, które jakby wyciąga poszczególne funkcje na jeden ekran. Niby jest to intuicyjne, ale popatrzcie, ile tego jest. Trudno się połapać, zwłaszcza podczas jazdy, więc jest to takie średnie. Podobnie jest z komputerem pokładowym wyświetlającym tutaj rzeczy. Nie mamy jak w innych autach jednego przycisku do, nie wiem, zmiany tego widoku, no tylko trzeba kombinować, przeklikiwać się i to trochę trwa, nie jest takie intuicyjne, no po prostu trzeba się do tego przyzwyczaić i poświęcić parę godzin, żeby się tego nauczyć. Myślę, że konkurencja robi to lepiej. Czas podsumować moją przygodę z Range Roverem Evoque. Według mnie to auto pełne skrajności, ponieważ z jednej strony najmniejszy, najtańszy, najsłabszy model Range Rovera, a ma bardzo szeroką gamę silnikową i tak naprawdę mało nie kosztuje. Poza tym niby auto miejskie, ale ma spore możliwości terenowe, więc myślę, że starałem się Wam to pokazać, te wszystkie plusy i minusy tego samochodu. I jeśli Wam się podobało, to pamiętajcie o subskrypcji i łapkach w górę. Jeśli nie, to możecie to wyrazić w komentarzach. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia.